Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, Pan wysłuchuje biednych i pokornych. To refren dzisiejszego psalmu responsoryjnego, który ukazuje blask ewangelicznej mądrości, bowiem w ubóstwie, w pokorze realizuje się tajemnica życia Jezusa z Nazaretu, odwiecznego Słowa, który uniża się tak bardzo, że jako małe dziecię w ubogim żłobie pośród zwierząt przychodzi na świat, aby swoim ubóstwem nas ubogacić. Jezus, Syn Boży, zstępuje z nieba, porzucając swoje boskie przywileje. Od samego początku swego ziemskiego życia daje nam przykład prostoty, pokory. Poprzez swoje życie, przez swoje nauczanie, poświęcenie Jezus pokazuje, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w dobrach materialnych, ale w miłości, w łasce, w miłosierdziu. On, Syn Boży, podczas ostatniej wieczerzy pochyla się, aby obmyć swoim uczniom nogi, dając przykład pokory i uniżenia. A na krzyżu w godzinie konania, tuż przed swoją śmiercią, w całej swojej kenozie wypowiada słowa oddania: Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mojego. Kochani, w tej tajemnicy paschalnej Jezusa widać przemianę tej godziny rozpaczy, godziny smutku, godziny kenozy, ogołocenia i uniżenia w godzinę nadziei i wywyższenia. Jezus faktycznie ubogaca nas swoim ubóstwem. Pokazuje, że wszelkie skarby tego świata bledną w porównaniu z wartościami Królestwa Niebieskiego. Gdy idziemy za Chrystusem w duchu Jego Ewangelii, uczymy się być bardziej otwarci na działanie Ducha Świętego, bardziej wrażliwi na potrzeby ludzi, którzy nas otaczają, a przede wszystkim bardziej zależni od Boga, ubodzy, u Boga stojący, będący tymi, którzy czerpią inspirację od Niego, który jest naszą drogą, prawdą i życiem.
W dzisiejszej Ewangelii Jezus w radości Ducha Świętego wypowiada słowa: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Te słowa, kochani, są dla nas przypomnieniem o wyjątkowym Bożym planie, który często wykracza poza nasze ludzkie rozumienie. Jezus dziękuje Ojcu za to, że prawdy Boże zostały objawione tym, których nazywa prostaczkami, ludziom pokornym, otwartym sercem, przyjmującym Boże Słowo. Bóg wybiera, by Jego mądrość i miłość było dostępne przede wszystkim dla tych, którzy nie polegają tylko na własnej wiedzy, inteligencji, tylko na własnych dobrach materialnych, ale którzy są gotowi zaufać Mu w prostocie serca. To nie wielkość naszej wiedzy, ale gotowość do słuchania i przyjmowania Słowa Bożego czyni nas, kochani, tymi, którzy są przyjaciółmi Pana, którzy są bliscy Bogu, którzy są u Boga. Pan wysłuchuje biednych i pokornych. Tę ewangeliczną prawdę o prostocie, ubóstwie, uniżeniu tak cudownie odczytał w swoim życiu święty Franciszek z Asyżu, który zrozumiał, że bogactwa tego świata są jedynie chwilowe, przemijające. Świadomie wybiera życie w ubóstwie, aby móc całą uwagę skupić na całkowitym ofiarowaniu Bogu, na miłości wobec Stwórcy i wobec drugiego człowieka. I poprzez swoje czyny pokazuje nam, że prawdziwe bogactwo kryje się w sercu wypełnionym miłością i współczuciem, empatią do drugiego człowieka. Jego pokora jest niezmierzona. Nigdy nie stawia siebie ponad innych. Uznaje siebie za sługę wszystkich z krzyżem w sercu i miłością na ustach. Święty Franciszek kroczy ścieżką, która prowadzi go do najbardziej ubogich, do najbardziej potrzebujących. I ta przyroda jest dla niego także dowodem na obecność Boga. Każde stworzenie traktuje jako brata, jako siostrę.
Woła w pieśni słonecznej z głębi swojego serca: pochwalony bądź, mój Panie, ze wszystkimi Twymi stworzeniami, nade wszystko z Panem, bratem Słońcem, bo jest On lampą dnia i nim rozświetlasz naszą drogę. Pochwalony bądź, mój Panie, przez tych, którzy z miłości do Ciebie przebaczają, znosząc chorobę i niepowodzenia. Błogosławieni, którzy zniosą je w pokoju, bo przez Ciebie, o Najwyższy, zostaną nagrodzeni. Przykład świętego Franciszka inspiruje nas do głębokiego zanurzenia się w tych wartościach, które są nieprzemijające. Pan wysłuchuje biednych i pokornych. Kochani, to przesłanie Ewangelii na temat pokory, ubóstwa jest także widoczne bardzo wyraźnie w życiu błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, którego orędzie tak bardzo pragniemy zgłębiać podczas tego wydarzenia, tej naszej 21. edycji Akademii Kozłowieckiej. Jego życie, jego nauczanie są dla nas niezrównanym przykładem tych kluczowych wartości duchowych, które są niezbędne dla chrześcijanina kroczącego drogą świętości. Kardynał Tysiąclecia uczy nas, że prawdziwa pokora to nie tylko skromność w słowach czy gestach, ale przede wszystkim uznanie wielkości Boga i naszej małości w Jego obliczu. Pokora to zrozumienie, że wszelkie nasze sukcesy, talenty, dobra materialne są darem od Pana, które powinniśmy wykorzystywać w służbie Bogu i bliźnim. I to pragnienie nie rozgłosu, ale pełnienia woli Bożej w ciszy i oddaniu jest takim charakterystycznym rysem działania prymasa tysiąclecia. Ubóstwo, o którym mówił błogosławiony kardynał, nie jest wyłącznie brakiem dóbr materialnych, ale to postawa serca, które nie przywiązuje się do rzeczy tego świata, dąży do bogactw duchowych. To jest głębokie zaufanie, że Bóg zatroszczy się o nasze potrzeby, kiedy my z troską Pochylamy się nad tymi, którzy są w największej potrzebie. Święty Paweł apostoł mówi: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. I kardynał Wyszyński przypominał nam, że w trudnych chwilach pokora i ubóstwo prowadzą do prawdziwego zjednoczenia z Chrystusem. To Chrystus jest naszą siłą i naszą nadzieją. Doświadczał tego namacalnie w swoim życiu, szczególnie w nocy z 25 na 26 września 1953 roku, kiedy władze komunistyczne go aresztowały, a potem także przez następne lata, kiedy w więzieniach, w internowaniu w Rywaldzie, Stoczku Warmińskim, Prudniku, Komańczy przeżywał te chwile, w których był zjednoczony z ukrzyżowanym Panem. Zabrał ze sobą jedynie różaniec i brewiarz, a po przywiezieniu do pierwszego miejsca odosobnienia na ścianie wypisał stację drogi krzyżowej, aby jednoczyć się z ukrzyżowanym. W tej godzinie upokorzenia i kenozy ksiądz kardynał całkowicie oddawał się Matce Najświętszej. Jej zawierzał swój los i to dawało mu pokój serca i głębokie zjednoczenie z ukrzyżowanym Panem. Wszak ona, Mater Dolorosa, w blasku krzyża mogła przeżywać tę tajemnicę, w której zwyciężała w mocy Chrystusowej, stając się Mater Gloriosa. W zapiskach więziennych zanotował z wielką pokorą: byłem wolny od smutku i tęsknot za innym życiem. Zdołałem przyzwyczaić się do więzienia. Tak, to nie jest przesada. Koniec cytatu. Kochani, niech duch pokory, duch ubóstwa Chrystusowego, tak pięknie uwidoczniony w życiu świętego Franciszka i błogosławionego kardynała Stefana, będzie dla nas, uczestników Akademii Kozłowieckiej, światłem na drodze do pełni życia w Chrystusie. Niech to spotkanie rozświetla nie tylko Kozłówkę, ale także Polskę i świat cały. I staje się tym promykiem miłości i pokoju, którego dzisiejszy świat tak bardzo potrzebuje.
W tym jubileuszowym roku nadziei, jako pielgrzymi nadziei ubogacajmy świat naszą nadzieją, która zakotwiczona jest w Ewangelii Chrystusowej. Pozwólcie, kochani, że zakończę tę homilię piękną modlitwą o pokój świętego Franciszka. O Panie, uczyń z nas narzędzia Twojego pokoju, abyśmy siali miłość tam, gdzie panuje nienawiść, wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda, wiarę tam, gdzie panuje zwątpienie, nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz, światło tam, gdzie panuje mrok, radość tam, gdzie panuje smutek. Spraw, abyśmy nie tylko szukali pociechy, ale pociechę dawali. Nie tylko szukali zrozumienia, co rozumieli. Nie tyle szukali miłości, co kochali, albowiem dając otrzymujemy, wybaczając zyskujemy przebaczenie, a umierając rodzimy się do wiecznego życia przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen.